Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, omówimy sobie legendarnych dowódców elitarnych dostępnych w grze za sto siedemdziesiąt pięć tysięcy węgla. Jest to spora cena, więc trzeba się tutaj poważnie zastanowić. Jest to cena, za którą można kupić nie jeden okręt. Mm, tak więc tutaj sobie dokładnie omówimy. I słuchajcie, zacznę od najlepszego według mnie kapitana dostępnego w grze, z najlepszymi tutaj perkami, którym jest według mnie Nikołaj Kuzniecow. Film będzie oczywiście subiektywny, tutaj możecie mieć różne zdania, ja wyrażę swoje, możecie się z nim zgadzać, możecie się nie zgadzać, jednak tutaj opiszę parametry oraz umiejętności jej i oczywiście talenty. Więc tak, Kuzniecow, główna jego zaleta, ten oto perk, czyli wola zwycięstwa. Oznacza on, daje on to, że jeżeli H P okrętu spadnie poniżej dziesięć procent, rozrzut przeciwnika w stronę naszego okrętu jest zwiększony o dwadzieścia procent oraz aktywuje się naprawka na trzydzieści sekund plus zero przecinek dwadzieścia pięć procent oraz gasi nam pożary, naprawia zalania, naprawia moduły, wszystko, czyli mamy tak jakby automatyczną erkę. I tutaj drugi perk, czyli po zdobyciu pierwszej krwi dostajemy plus jeden moduł dodatkowy, czyli na przykład, e, na przykład samolocik, czy, e, czy naprawkę. Mm, tak. Ulepszone umiejętności, wszechstronność, to spoko. I tak, na co ten okręt? E, słuchajcie, na co ten okręt? Na co ten kapitan oczywiście. E, ten kapitan jest dobry na wszystkie rosyjskie okręty, ale przede wszystkim twarde okręty, czyli na przykład pancerniki, Kremlin, Sława, dalej ciężkie krążki Stalingrad, Moskwa, jak najbardziej, bo tam często zostaniemy właśnie na ogryzku, no i to może nas mocno uratować. Na przykład jak jesteśmy paleni, aktywuje się R K, aktywuje się naprawka i dostajemy tak jakby drugie życie, drugą szansę w sytuacji, w której każdy inny okręt zostałby spalony bądź dobity. Więc według mnie wybór numer jeden. Możecie to używać również na krążkach e, lekkich, z tym nie ma problemu. Co jakiś czas dacie radę to aktywować, jednak przede wszystkim pancerniki oraz e, ciężkie krążowniki, tak jak powiedziałem. Tak więc to jest według mnie numer jeden. Mm, najlepszy kapitan w grze, e, bez dwóch zdań. I oczywiście według e, mojej opinii. Dalej. E, na drugim miejscu postawiłbym kapitana francuskiego. E, z tego względu, że Jak widzicie, po zdobyciu baretki zajęcia oraz pomoc w zajęciu, nasza szansa na pożar wzrasta o jeden procent. No i na co to przydatne jest? Przede wszystkim niszczarki francuskie. Na przykład Kleber. Bo Kleberem zrobić pomoc w zajęciu to nie jest problem. Można to zdobyć, można to aktywować wiele razy na bitwę, więc robiąc przykładowo trzy kapy, trzy pomoce w zajęciu, przepraszam za cięcie, e, tak, robiąc trzy pomoce w zajęciu możemy sobie zboostować o trzy procent podpalanie. Według mnie jak najbardziej sprawdza się. E, tutaj tak, każde dwa, dwa miliony potencjalnych uszkodzeń zwiększa prędkość okrętu o osiem procent. E, na niszczarce może być to ciężko zrobić, jednak na przykład na Henryku, bądź na Republice, bądź Burgundii, to są takie dosyć szybkie okręty i wytrzymałe, no nie, wytrzymałe nie są, jednak dwa miliony można wytankować przy umiejętnej grze. Więc to bardziej na krążki i pancerniki, chociaż na Kleberze czasem się uda zrobić dwa miliony, jak dobrze wymijamy salwy przeciwnika, to jak najbardziej. Oraz tutaj po zrobieniu dewasta przyspieszenie przeładowania okrętu, przeładowania tak, uzbrojenia okrętu, pięć procent główna bateria oraz pięć procent torpedy. To głównie pod Klebera, bo Kleberem łatwo zrobić jakąś zasadzkę um, i właśnie zrobić takiego dewasta. Nie tylko Klebera, jeszcze od Mogadora można takie akcje ciekawe um, robić. Jeszcze ulepszoną umiejętność ekspert przeżywalności, czyli kolejny bonus, bo jak wiadomo na francuskich niszczarkach eksperta przeżywalności no trzeba mieć. No tutaj mm, wątpię, że się ktoś tutaj ze mną nie zgodzi. To jest taki must have. Ok, to omówione. Na trzecim miejscu postawiłbym kapitana niemieckiego. Z tego względu, że to jest akurat niezbyt potrzebny perk, to trochę na niszczarki może pomóc, ale bo jak widzicie, po zdobyciu trzech beretek wykrycie P W twojego okrętu są przywracane. Um, I odpowiada poziomowi twojego okrętu. No czyli możecie sobie przywrócić trzy tysiące H P, no to może na niszczarkę się przydać, tylko że wykrycia zazwyczaj robi się na początku bitwy, rzadko się zdarza zrobić trzy wykrycia w środku bitwy, jak już, jak już jesteśmy obici. Tak więc na ten talent ja nie zwracam uwagi. Za to tutaj to już jest inna sprawa. Po zdobyciu stu czterdziestu baretek trafienia baterią główną, przeładowanie jest zmniejszane o siedem i pół procent. I można to aktywować wielokrotnie w ciągu bitwy, czyli robiąc na przykład dwieście osiemdziesiąt trafień, przeładowanie spada o piętnaście procent. I to jest bardzo dobry perk na krążowniki niemieckie. Hindenburg może ten perk aktywować bez problemu, sto czterdzieści baretek trafienia na Hindenie to nie jest problem. Jeżeli dobrze się ustawi, ładnie spamuje z drugiej, trzeciej linii, to nie ma problemu, żeby to aktywować. No i tak naprawdę, jak widzicie, to jest darmowy bonus, dający nam przewagę nad innymi, nad innymi okrętami. To jest ciekawe. E, tutaj.
sto baretek trafienia baterią dodatkową zmniejsza przeładowanie baterii dodatkowej o piętnaście procent. I to również może się stakować, jak widzicie. Tak więc na przykład na Kurfürście, czy na Pommernie, czy nawet na Bismarcku, robiąc sto trafień, macie już piętnaście procent szybsze przeładowanie. Robiąc dwieście trafień, macie trzydzieści procent. Tak więc jeszcze zwróćmy uwagę na to, że jeżeli już robimy te sto trafień, to zazwyczaj jesteśmy w zwarciu i mm, z tych stu trafień szybko się robi dwieście trzysta. A przynajmniej ja tak gram, ja jeżeli tak gram, no to w zwarciu tych trafień się robi naprawdę dużo. Więc ten perk typowo pod niemieckie, pod niemieckie pancerniki z buildem dodatkową jak najbardziej może się sprawdzać. Więc tak, tutaj na krążki, tu na pancki, tutaj na niszczarki ewentualnie, chociaż to tak, tak jak mówiłem, niewielka przewaga. I tutaj jeszcze, jeżeli by ktoś sobie chciał go zamontować na lotniskowce, po zdobyciu trzydziestu baretek trafienia rakietami, bombami, torpedami, czas uzupełniania samolotów na lotniskowcach jest skracany o dziesięć procent. Typowo pod lotnie nie polecam tego, tak samo jak nie polecam typowo pod niszczarki brać, no bo to jest jednak spora cena. Tyle węgla, a tutaj te bonusy nie są aż takie um, wynagradzające. Za to na krążki i na pancki jak najbardziej. Ulepszą umiejętności, strzelec wyborowy, to się bardzo przydaje. Zapobiegawcze utrzymanie czterdzieści pięć procent oraz ulepszone doładowanie silnika na lotniskowcu. Tak więc do wyboru, do koloru, ale przede wszystkim Hinden i Kurfürst. Tutaj pasują do tego kapitana, a raczej on pasuje do nich. Więc to jest trzecie miejsce i czwarte, ostatnie miejsce, ostatni dowódca Cunningham. Jego talenty to po, po zniszczeniu dwóch okrętów sprzęt eksploatacyjny zmniejsza, zwiększa się o jeden, czyli na przykład na Conquerorze możemy mieć dodatkową naprawkę lub na Minotaurze. To jest ciekawa sprawa. Tutaj spowodowanie zalania, prędkość okrętu, jak i eskadr lotniczych zwiększa się o pięć procent, tylko to można aktywować niestety tylko raz na bitwę, tak samo to. Więc tutaj no spoko bonus taki mały, ale mm, to akurat bez szału. I tutaj to jest typowo pod pancerniki brytyjskie, tutaj talent. Po osiągnięciu zwiastuna tragedii czas przeładowania głównej baterii zmniejsza się o dziesięć procent. Również pod lotnie z tego co widzicie, ale myślę, że bardziej pod te pancerniki. Bo na przykład na takim Conquerorze, tudzież Thundererze, ten zwiastun tragedii wpada dosyć regularnie. Więc takie dziesięć procent to jest około dwóch sekund, trochę ponad dwie sekundy przeładowania jesteśmy do przodu.
Więc to polecam typowo pod pancerniki brytyjskie, ewentualnie pod Minotaura na upartego. Też można to zamontować, ale to już nie będzie wtedy takich bonusów z tego, z tego kapitana. Więc pancerniki brytyjskie. Chyba powiedziałem amerykańskie wcześniej, jeśli tak, to przepraszam. Oczywiście brytyjskie. Ulepszono umiejętności, opancerzenie samolotów, minus jedenaście i pół procent stałe uszkodzenia oraz wszechstronność. Tu możemy sobie skrócić jeszcze bardziej przeładowanie, na przykład naprawki. No i tak, moi drodzy, chyba omówiłem wszystko tutaj ładnie i ładnie i dokładnie, jeszcze by się zrymowało. Jeśli się spodobało, to nie zapomnijcie ocenić materiału. Mam nadzieję, że moje porady również były tutaj przydatne i trochę Was nakierowałem, co warto brać i pod jaki okręt i ewentualnie w jakiej kolejności. To tak, moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne materiały. Zapraszam na social media oraz na streamy na YouTubie. Trzymajcie się, życzę Wam udanego wieczoru. Na razie i cześć.